grozić mojej rodzinie, tak? Że już skończyły tam się tak, mniej było tych okrzyków tam, żebym ja ze sobą tam skończył, a bardziej zaczęły się takie, że jak coś tam zrobisz, albo pójdziesz na psy, wtedy to były jeszcze psy, wtedy oni mówili psy, psiarnia i tak dalej, nie? Tak jak tam wszyscy mówią chyba. Potem jak już policja została włączona, to już była policja. To już jest policja, bo nie każdemu w dupeczkę wchodzą bardzo głęboko, <laughs> bardzo głęboko, tylko nie mi. <laughs> Tylko nie mi. No i zaczęli grozić mojej rodzinie i krzyczeć rzeczy typu, że jak coś nam zrobisz albo pójdziesz na policję, to zabijemy na przykład twoją siostrę i dodawali którą na przykład, nie? Bo już albo tam któryś na przykład znał moją siostrę jedną i ze stalkowania też wiedzieli, bo stalkowali moją rodzinę po prostu na tych Facebookach i tak dalej, wszystko oblatywali całą moją rodzinę, żeby szukać zdjęć moich, żeby mieć, wiecie, nie tylko zdjęcie mojego przyrodzenia i odbytu, <laughs> tylko też, żeby mieć jakieś zdjęcie mojej twarzy, żeby na bieżąco tam pokazywać ludziom, jak ja wyglądam. Nawet robili mi ludzie na mieście zdjęcia z przyczajki, żeby było wiadomo, jak jestem ubrany, żeby można było innym to przekazać, żeby mnie rozpoznawali na mieście, czy w sklepach, tak dalej. No i po czasie zaczęły tym ludziom puszczać hamulce pod tym względem, że zaczęli się odsłaniać z tym, wiecie, z tym, co myślą, jak myślą, czego chcą, nawet ze swoimi kompleksami. I to ja to jest akurat z tymi kompleksami to byłem zaskoczony, że ludzie tak się odsłaniają. Mówię, przecież jak jeden coś takiego powie, to inni go wyśmieją, a tu nie. To było tak, że jeden coś powiedział, się z czymś odsłonił przed innymi i inni to samo, też swój jakiś tam, nie? I zaraz też, to na przykład z językiem angielskim, nie? Na początku tych prześladowań, one trwają już 8 lat, przez pierwsze 2 lata ja jeszcze coś robiłem. Tam sobie rysowałem, uczyłem się tatuować, jarać. Byłem, powiedzmy, czułem, że jestem na właściwej ścieżce, że wiecie, coś robię, nie? Wiesz, siedzę na chacie, nie wychodzę, bo się boję, że tam mnie tam pobiją i tak dalej, ale dalej czułem, że jestem na właściwej ścieżce, bo siedziałem w domu i z tego dziarania miałem jakieś pieniądze. I czułem, że wiecie, że będę coraz lepszy i wiecie, będą ludzie, którzy będą mieli gdzieś to, że jestem gejem i tak czy siak podłożą mi się i tak czy siak będę ich tatuował. I z czasem też właśnie się zrobiło tak, że żeby niszczyć moją reputację. Ja jestem typem, który, wiecie, mało z chaty wychodzi, leczyłem się na fobię społeczną, kurwa, miałem indywidualne nauczanie w szkole średniej z tego powodu.
Potem też do tego przejdę, będę też o tym mówił, <clears throat> bo będzie to istotne, bo to jedna z narracji było, bo na początku było tak, że oni właśnie ludziom, jedna z pierwszych narracji to było właśnie to, że ja się leczyłem, jak tam miałem naście lat w szkole średniej, leczyłem się na depresję, na fobię społeczną i na nerwicę lękową. I oni tam to wydziabali, te informacje. No i na początku to było tak właśnie tak, że on tam ma jakąś fobię, on tam ma depresję, to jest czubek, dawajcie, doprowadzimy go do, wiadomo, nie? No i na początku to była pierwsza narracja. To była pierwsza narracja, jaką oni stworzyli na mój temat właśnie, że jakieś tam zaburzenia psychiczne mam, lękowe i depresję i że będzie mnie łatwo doprowadzić do tego, żebym sam ze sobą skończył, nie? I dlatego stali i krzyczeli właśnie, żebym ze sobą skończył, nie? I to było taka jazda non-stop, dzień w dzień, noc w noc, całe dnie, całe godziny, jak zdarta płyta, nie? Za dnia nie, w nocy, tylko w nocy, że przychodzili na przykład o 22 i o 5 spadali, nie? Godzinę się chyba kimnęli do roboty, nie wiem. Także potem właśnie zaczęło się wygrażanie taki szantaż, że jak ja coś zrobię im, albo że jak pójdę na policję, to oni zrobią coś moim siostrom lub dzieciom moich sióstr. No i potem właśnie, tak jak mówiłem, zaczęło się to pokazywanie prawdziwej twarzy i z tego będziecie lać, teraz tego tekstu. Nie, nie. I potem sprawdzę sobie notatkę. O, właśnie potem zaczęli pokazywać swoje prawdziwe ja, ci wszyscy ludzie. I jedna z tych dziewczyn, która ja na te typiary, które brały udział albo biorą w tych prześladowaniach, ostatnio sobie wymyśliłem, że będę o nich mówił spermiary i one gule o to mają <laughs> i dlatego będę używał tego słowa, bo mają o to gule, dlatego będę tego używał, bo to bekowe jest po prostu dla mnie. I jedna z tych typiar, ona się nazywa Banasik na nazwisko ma. Nie wiem, jak ona ma na imię, bo ja jej nie znam, ona mieszkała koło mnie, ale ja jej nie znam. Łatwo ją znaleźć pewnie w Pile, jak ten wpiszecie sobie ten Piła Banasik w Google, łatwo ją znajdziecie, taka przy kości z Batmanem na szyi, znaczy z nietoperzem wydzieranym na szyi. Łatwo ją raczej znaleźć, także ona też się pewnie będzie dobrze bawić, bo ci ludzie to atencjusze i bardzo na sławie im zależy, więc jakbyś tam wygooglował sobie ich nazwisko czy coś, to oni się będą z tego cieszyć, oni nie będą na to źli, bo to atencjusze są. No i ona wywaliła z bardzo fajnym tekstem, mi się ten tekst bardzo spodobał i ja <laughs> sobie go zapisałem, nie? Słuchaj to, nie?
Ja bym chciała, żeby on zrobił takiego Columbina, to wtedy moja cipa by robiła chlop chlop. <laughs> Ja se koryłem jak chuj. Ten, jedyne co, to ja w tym tekście zmieniłem <laughs> chlop chlop dodałem, bo ona tam powiedziała, że ona by się trzepała do tego, nie? Ja bym chciała, żeby on zrobił takiego Columbina, to wtedy bym się trzepała, nie? Ja tak mówię, przecież ja jestem wieśniakiem, ja nawet nigdy nie jadłem takiego Columbina. Ale mówię, przecież też nie jestem debilem, nie? Columbine to jest miasto w Stanach, chyba w Colorado, tam gdzie doszło do tej masakry, strzelaniny szkolnej i o to chodziło, nie? I ja tak sobie myślę, o co jej chodzi? Przecież ona też jest kobietą, ten. Co ona by chciała, żebym ja jakiś tam słabych, niewinnych zabił? I właśnie mówię, właśnie o to jej chodzi, bo ona ona nie ma swoich i zazdrości innym po prostu kobietom, że one mają, ona nie ma i wiesz, zazdrości. Taki tekst pisał, że ona by chciała, żebym ja wszedł do jakiejś szkoły i jakimś dzieciom krzywdę zrobił, rozumiecie to? To są tacy ludzie, nie? Dlatego oni się boją, że ja pokażę ich prawdziwe twarze. Oni nie mają żadnych twarzy. Dlaczego oni się obawiają? <laughs> Beka, jak nie wiem, nie? Ten tekst mnie zabił, nie? To mnie zabiło po prostu, nie? Dalej też pojawiło się napuszczanie na mnie tam po kolei, wszystkich tam na mnie napuszczali, kogo się dało, na przykład moich kolegów, żeby się ode mnie odwrócili. I potem to takie coś jest używane jako argument, jako kolejna narracja, siemano, jako kolejna narracja. I na przykład mówią, kogoś rekrutują, kolejnego rekruta do sekty, bo to sekta jest, oni dosłownie tymi prześladowaniami oni zastąpili ludziom religię, to jest religia, to jest wyznanie, oni we mnie wierzą, rozumiecie, ja jestem chochołem, mam ich cechy wszystkie, bo oni mnie nie znają, więc musieli projektować na mnie swoje cechy i przypisywali mi swoje cechy tam po kolei, co się tam dało, nie? No i na przykład napuszczali na mnie moich kolegów i ja jak zauważyłem, że wiecie, że robi się dym, że robi się to nieprzyjemnie i że właśnie tam, wiecie, porozsłali te moje zdjęcia i tak dalej i wiedziałem, że na przykład moi koledzy będą się mnie wstydzić po prostu, wiecie, żeby wejść ze mną do sklepu czy coś, że będą się po prostu mnie wstydzić. Jak do mnie dzwonili, to ja nawet nie odbierałem, żeby było łatwiej im się ode mnie odwrócić po prostu, nie? Żeby, wiecie, no dajmy sobie spokój po prostu, nie zostawcie mnie i idźcie w swoją stronę, nie? Ja podeszłem do tego tak, że muszę ludzi, którzy są blisko mnie, od siebie odepchnąć, a oni na odwrót, że wszystkich, kogo się da, wciągnąć w to. Kogo się da, bo to narcyzki są, nie? Bo to na przykład jak będzie przypał, to odpowiedzialność się podzieli na wielu ludzi, nie? Że będzie więcej osób do podziału na przykład wyroku, nie? Jeśli będzie wyrok, nie? Bo za podżeganie do samobójstwa masz 5 lat, zagrożenie śmiercią masz 5 lat. Więc oni się tego obawiali. Znaczy do 5 lat, nie? Wiadomo tam, wiadomo, żeby dostali odróbki po prostu, nie? Tam pozamiataliby sobie na ryneczku, czy kipy pozbierali, nie? No i na przykład Właśnie z tymi kolegami, kolegów tam moich podpytywali, wiecie, jakąś tam presję na nich wywierali, żeby się ode mnie odwrócili. I potem używali to jako argument. No słuchaj, jak kogoś rekrutowali, to mówili, no słuchaj, wszyscy koledzy się od niego odwrócili, nie? Ja tak sobie myślę, ile ja mam tych kolegów? <laughs> Dwóch, trzech, czterech, no, nie wiem, nie? To ilu, bo to tak wszyscy, nie? To tak brzmi, jakbym miał dużo tych kolegów, a to nieprawda. No i używali tego jako argument, mówili, wszyscy się od niego odwrócili, wszyscy koledzy się od niego odwrócili, no to przecież coś musi z nim być nie tak, nie? A potem, jeśli znaleźli na przykład kogoś, kto się ode mnie nie odwrócił, to na taką osobę właśnie robili to podobnie jak ze mną, że nie, że tam jej grozili czy coś, tylko po prostu kłamali na temat tej osoby, że ta osoba jest gejem, albo tam, no, albo tam gorsze rzeczy, no ale właśnie podstawowe coś takiego, nie, że to jest od razu pedał, nie, i tak dalej. Bo się nie odwrócił od niego, nie? Więc jak się ktoś, jakiś kumpel się ode mnie odwrócił, no to za karę, no kara po prostu, nie? Za to nie odwrócił się, no to kara, nie? I używanie do rekrutowania, używanie tego argumentu, jeśli wszyscy koledzy się od niego odwrócili, no to coś musi być nie tak, nie? No nie tak było to właśnie, że jak ktoś się nie odwrócił, no to był za to karany po prostu, nie? Na razie nie będę tego robił. Dobra, przejdę dalej. Z tymi kolegami. Potem właśnie też rodzina weszła na ten, bo stalkowali moją rodzinę i na przykład zobaczyli, że moja siora jest zarobiona, nie? Że tam ma tam, no, że sobie dobrze radzi tam w życiu, nie? I się obawiali, że ona mi, bo oni to wszystko mówili, stali pod oknami, wszystko to gadali, nie? I ja to, wiecie, siedziałem sobie, grałem w Warcrafta, zjarany, wiecie, wszystko to w dupie, ale wszystko to słyszałem, nie? No, może tam nie wszystko, no ale sporą część, nie? I obawiali się, że moja siora da mnie na adwokata na przykład, czy coś takiego, nie? A ja nikogo w to nie wciągałem, nikogo nie prosiłem o pomoc, ani nic w tym stylu. Powiedziałem, że taka osoba, która mi pomoże, będzie miała problemy, tak? Więc wszystkich raczej od siebie odpychałem po prostu, bo wiedziałem, że tak będzie lepiej dla nich, nie? A nie, że będę kogoś wciągał albo komuś o tym smucił i tak dalej i nikomu nawet o tym nie mówiłem. I teraz dopiero na przykład ostatnio o tym właśnie gadałem na streamie sobie, takim łamanym angielskim. Chyba będę to robił częściej, bo fajne ćwiczenie to jest, jak dopóki mnie nie kipną. <laughs> No i właśnie był ten element zastraszania mojej rodziny, że właśnie jak ja coś im zrobię, to oni zrobią krzywdę moim siostrom albo dzieciom moich sióstr. Albo że całe miasto, Piła to jest nieduże miasto, ale że całe miasto będzie prześladować całą moją rodzinę i że będą prześladować dzieci moich sióstr. Nie wiem, co oni mają do tych dzieci, nie wiem, co im dzieci przeszkadzają, oni są po prostu puchnięci na łeb, to są narcyzki, zjeby i tak dalej, nie? Tumany takie, że <laughs> nie, oni jak powiedzieli, że oni rekrutują ludzi po IQ, to ja <laughs> się zastanawiam, jakie ci rekruci mają IQ, jak oni są takimi orłami, nie? Zaraz do tego przyjdziemy, jakimi są orłami. Później pojawiła się też policja w tym wszystkim. Policja pojawiła się późno, jakieś 3 lata temu. Na początku policji nie było, oni się obawiali policji. Obawiali się tego, że ja pójdę na policję i będą sprawy w sądach, nie? I że trzeba będzie nawet nie wyroków, tylko że będzie hajs leciał, wiecie, na adwokatów, nie? Bo to, wiecie, sprawa trochę kosztuje. No i oni się tego obawiali, więc znaleźli typa, jednego tam ze swoich koleżków, którego matka pracuje na komendzie w Pile. Ona chyba nie jest policjantem.